Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej kampanii Dunedainami z Północy. No i tak, jak pamiętacie, ostatnio mieliśmy tutaj problem, bo musieliśmy odbijać jedną z naszych osad, no a z drugiej strony nasza stolica jest zagrożona przez tutaj siły goblinów. No i musimy coś z nimi zrobić, żeby chociaż stąd ich się pozbyć. No i dobra, no to cóż, no nie ma co dużo gadać, po prostu spróbujmy to zrobić. Będziemy musieli zobaczyć, co oni zrobią teraz, jak przesuniemy turę. No i pomyśleć, jak temu zaradzić. Okej, tam mam jakąś osadę goblinów, no dobrze wiedzieć, gdzie ona się konkretnie znajduje. No bo jak uda nam się przejąć, no to zawsze będziemy krok do przodu. No martwi mnie to, że będę musiał nieco zostawić tutaj otwartą północ, no i wtedy będziemy no, dosyć wrażliwi na atak. No ale też z drugiej strony nic nie poradzę, nic lepszego nie zrobię. Imladris oblężony, no proszę, no nie jest to dobra informacja. Mamy wysłać emisariusza do Khazad-dûm. No taki mam plan.
Yes, my lord.
Nie wiem, czy to się uda.
Yes.
No okej, tutaj z tych goblinów też od zasrania jeszcze po prostu.
As you. If only I could. I cannot do that.
Chyba się nie uda, bo tutaj mamy gobliny, które blokują dostęp.
Impossible. If only I could. I cannot do that.
No więc właśnie.
If only I could. Impossible. I cannot do that.
No nie jest to dobra informacja.
Approaching their dignitary. Your order.
Dobra, no to idź na razie na południe wobec tego.
Tomorrow's journey planned out.
Mam drogę zablokowaną, pogorszone relacje z Dunlandem i Angmarem. No wolałbym jeszcze nie walczyć z Dunlandem teraz, bo to już by był naprawdę koniec chyba dla nas. Nie widziałbym wtedy wyjścia z tej sytuacji, jak mam być szczery. Czy mógłbym na przykład zaatakować tych tutaj?
Yes, my your orders, my.
Chyba bym mógł, tak więc może spróbuję to zrobić.
Yes, my lord.
Tych na pewno weźmy stąd, niech idą tutaj dalej. I tak, ci tutaj moi.
Your orders, my lord.
Niech idą pilnować Ostsul.
We can go no further, my lord.
I tak, wy... No dobra, no to wyjmijmy sobie tych.
Your order. Yes, my lord.
Zostawmy tutaj powiedzmy jeden oddział, no i lecimy na tych.
Shall engage.
No i będzie ciężko, bez dwóch zdań. No ale to są też dosyć szajsowe oddziały, no tak więc spróbujmy się ich pozbyć. Będziemy mieli dzięki temu nieco spokoju wtedy. No więc na pewno musimy spróbować. Dobra, no to zapiszmy grę, no i lećmy. No bo jeżeli tego nie zrobimy, to oni będą wtedy atakować moje ziemię na zachodzie. No do tego dopuścić nie mogę po prostu. No tak więc jesteśmy skazani na takie, a nie inne wyjście, no co by tu dużo mówić.
Huh. No naprawdę jest to ciężka kampania. Dobra, musimy się jakoś sensownie rozstawić, więc tak, na pewno Aragorn pójdzie tutaj naprzód, zanim ustawię tych łuczników jeden oddział. I moje generalskie oddziały postawię tutaj na boki. No będziemy musieli, no po prostu ich zapruć tutaj strzałami. Mam jeszcze tych konnych łuczników i ich na pewno też jakoś wykorzystamy. Dobra, zacznijmy bitwę i tak, oni są ustawieni tutaj, co? Niech zatem tak moja grupa ustawi się jakoś tędy. Zobaczmy, co oni zrobią właściwie. Czy będą chcieli na mnie iść? Chyba nie. No dobra, no to wobec tego jestem zmuszony zbliżyć się do nich. Nie mam za bardzo wyboru. No bo chyba oni raczej tu nie przyjdą. No więc podejdźmy. Może niech moich konni strzelcy nieco też postrzeliwują ich tutaj jakoś. Oczywiście jadąc w kółeczku. Tak, żeby im nikt nic nie zrobił specjalnie. Czy oni już mają ich w zasięgu? Jeszcze nie, ale dużo nie brakuje, prawda? A, dobra, tutaj ci już tam strzelają. Wy podejdźcie minimalnie do przodu i już chyba będziecie mogli też strzelać. No właśnie, doskonale. Tutaj musimy pozbyć się tych wargów. Tutaj strzelajcie w tych, powiedzmy teraz. Dobra, no ci wargowie przestaną istnieć już lada moment, więc bez sensu w sumie w nich strzelać dalej. Lepiej skupić się na tych oddziałach, które są nieco bardziej liczebne i bardziej groźne. Dobra. Wycofajmy może tych skautów też póki co, żeby nie tracić ich bez sensu. No i tutaj myślę, że jak będziemy ich tak zasypywać strzałami, no to prędzej czy później się skuszą, żeby mnie zaatakować. Wycofajcie się tutaj trochę, panowie. Wy tutaj strzelajcie. Wy tutaj, a wy tutaj. Dobra, no cofnijcie troszkę. Oraz tutaj na flance chyba coś będą knuli, więc możemy tutaj ewentualnie podesłać jeszcze ten oddział jazdy na tą stronę. Teraz. Dobra, no ci już będą ewidentnie chcieli mnie bić.
No dobra, no nie jest to fajna informacja, no ale nic na to też nie poradzimy. Pozbyliśmy się ich generała, to jest dobra informacja na pewno. Dobra, no zawsze jeszcze trochę ich przetrzebimy moimi łucznikami. Dobra, Aragorn na pewno może iść do przodu, bo w sumie on i tak jest skazany na walkę wręcz, więc bez sensu, żeby stał i się marnował. A i ci tutaj niestety wjechali w moich łuczników. Więc no dobrze było zareagować. Okej. Tutaj strzelajcie w tych, powiedzmy. Tutaj wy w tych. Dobra, tutaj ci uciekają, więc nie ma co raczej. Tutaj powiedzmy wiedźcie w tych. Spróbujemy jakąś szarżą ich nieco osłabić.
The enemy are badly bloodied.
Dobra, no Aragorn sobie radzi ewidentnie. Tutaj wjedziemy im w plecy, więc to powinno ich nieco złamać. Okej, wycofajmy teraz jazdę. Jedźcie na tych jak najszybciej. Cholera, no. Panowie, szybciej. Tak naprawdę stracę przez to ten oddział łuczników. No to nie będzie fajne. Dobra, no ale ich armia jest już w rozsypce, więc kontynuujmy. Zarżnijmy tylu, ile się da. Oczywiście. Przydałoby się więcej jazdy do tego, to byśmy wtedy mogli naprawdę ładne pościgi robić za nimi. No i mordować pokaźne ilości. No a tak będziemy mordować, no niezbyt pokaźne ilości. No ale oczywiście lepsze to niż nic. Zawsze trochę ich osłabimy jeszcze i zdobędziemy więcej doświadczenia. No cóż, no ważne, żeby przetrzebić jak najwięcej te oddziały, które pozostały przy życiu. No i na pewno jakoś to się uda, no nie będą aż tak liczebni, żeby stanowić jakiekolwiek dalej zagrożenie. Na pewno będą musieli się wycofać. A nawet jeśli się nie wycofają, to elfy dogonią jakieś te resztki, które przeżyją. Dobra, to skończmy już chyba. No i mam heroiczne zwycięstwo znowu, no ale znowu ponieśliśmy spore straty niestety. No będzie dużo heroicznych zwycięstw, ale tak naprawdę co z tego, jeżeli każdy z nich będzie i tak dla mnie poniekąd pyrrhusowym zwycięstwem. Bo oni będą spamować tymi armiami ile wlezie przecież. To się nie zmieni szybko.
Ach, no zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, straćmy tutaj tych. Świetnie. Złupiliśmy ich obóz. No i tak, weźmy sobie może zatem tutaj armię Aragorna, w sumie może dalej nieco na północ. Tak nie wiem, ciężko stwierdzić. No dobrze było może zdobyć tutaj ten Kamet Brin. Czy jakoś tak się ta osada nazywała? No spróbujemy.
Yes, my lord.
Dobra, mój dyplomata był wysłany. Dokładnie tak. No dobra, to skończmy chyba turę. Nic więcej mi tu nie pozostanie do zrobienia. Bri coś ode mnie chce, no proszę. Nic konkretnego. No okej. No zobaczymy. Zawsze z pomocą elfów jakoś tutaj się będziemy utrzymywać, ale no to nie chodzi o to, żeby jakoś się utrzymać, tylko żeby jednak odnieść sukces w tej kampanii, prawda? Dobra, mam tutaj zaprezentowaną pannę młodą. Oczywiście ją przyjmiemy sobie chętnie.
Your orders, my lord.
No dobra, tutaj podeślimy sobie tych.
Yes, my lord.
I tak. Tutaj mam kolejną armię goblinów. No dobrze wiedzieć. Zawsze będziemy mogli się w sumie nimi zająć. Prędzej czy później.
Your orders, my lord.
I tak, tutaj mamy jedną osadę, ale mi się wydaje, że tu jeszcze gdzieś będzie jakaś osada.
Yes, my lord.
Dokładnie tak. Jest ona pusta niemalże, więc spróbujmy sobie przejąć. Moria walczy jeszcze z Anduiną. To jest dobra informacja dla mnie, bo nie będą się aż tak skupiać na mnie.
Yes, my lord.
O ja pierdzielę, ile oni mają tego szajsu? No to jest chore przecież.
Your orders, my lord. My lord.
No świetnie po prostu.
Without question.
Dobra, leć tu dalej na południe, mój dyplomato.
Settling here. Yes, my lord.
Tak się zastanawiam. Jaka była misja Aragorna dalej?
Yes.
Czy on nie miał iść do Ostsul? Chyba miał.
Your orders, my lord.
Dobra, ale to zrobimy w następnej turze, bo z tego tutaj i tak już więcej nie poradzimy. No właśnie, bo jednak muszę kontynuować tę misję Aragorna, bo z niej możemy mieć jakieś fajne profity, no, które może dadzą nam zwycięstwo w tej jakże cholernie trudnej kampanii. Naprawdę jest to jedna z trudniejszych kampanii w Medievalu, jakie toczyłem, a w sumie dużo ich toczyłem.
No ale ta kampania, chociażby w porównaniu z moją kampanią z Isengardą, no to jest nic. W sensie, no tamta kampania to była nic. Ta jest naprawdę ciężka. Coś, czyżby znaleziono jedyny pierścień? Dokładnie tak, jest w Nudenardzie. No proszę, ciekawa sprawa. To tutaj idzie ta potężna armia goblinów. Świetnie.
As you wish.
Nic na nich nie poradzimy póki co w sumie.
Tomorrow's journey
Dobra, niech Aragorn idzie tutaj, tym bardziej, że tutaj zbliżają się siły Angmaru. Więc subcio po prostu. No, jeszcze siły goblinów też, no po prostu wszyscy lecą jak leci. No, doskonale. Dunland walczy z Edenwade, więc no to jest o tyle dobre, że nie będą teraz o mnie myśleli.
Your orders, my lord.
Czy jestem w stanie to zdobyć szybko? Jestem w stanie to zdobyć szybko, więc zdobądźmy to szybko. Okej, mają jeszcze jakieś śmieszne oddziały defenderów, no ale myślę, że sobie poradzimy w sumie. Stoczmy to oczywiście na mapie bitewnej. No ale chyba jeżeli zdobędziemy tą osadę, będziemy w stanie się tutaj bronić póki co, więc to nam zawsze zapewni jakąś tam przewagę. Punkt wyjścia. Dobra, rozpocznijmy rozmieszczanie. No, widzę, że mapa jest po prostu świetnie zrobiona. No dobra, ale... A no tak, ja i tak przecież muszę jeszcze do nich iść. Gdzie to jest wejście do tego zadupia? Ktoś mi to wytłumaczy w sumie? Takie dziwne to wszystko. Dobra, no to chyba muszę po prostu iść tędy. Tak mi się wydaje. No nie mam za bardzo wyboru. Niech za tym biegną, no bo tutaj przejścia ewidentnie nie ma. Możemy ewentualnie iść jeszcze tutaj, ale to w sumie wyjdzie na to samo. Przyspieszmy na szóstkę, żeby nie tracić czasu zbytnio. Ech, no jest to dziwna mapa. Ładna, ale dziwna. To są elfickie ruiny definitywnie, Królestwa Eregionu bodajże. Tutaj Celebrimbor stworzył w tych rejonach pierścienie władzy. Ale to jest, ta kraina zdecydowanie, zdecydowanie ma swoje lata chwały za sobą. Co jest ładnie tu widoczne w sumie. Dobra, tutaj moje siły już elegancko podchodzą. Co prawda trochę im to zajmuje, ale jakoś damy radę. Więc tak, możemy podesłać moich łuczników, żeby w sumie ostrzelili tutaj chyba przede wszystkim oddział generalski, no bo oni są mocni cholernie.
A moja piechota niech tutaj po prostu jakoś idzie w miarę z nimi. Dobra, gdzie są ci łucznicy? No idą. Więc no ci niech też idą. Jestem ciekaw, kiedy te oddziały wejdą w ich pole rażenia. Pewnie niedługo, no właśnie. To jest jednak zaleta. Dobra, no i zobaczmy, czy szybko uda się w miarę ich jakoś wystrzelać. Dobra, ci już tu biegną. Dobra, no ale ewidentnie trochę zajmie, zanim ich wszystkich powystrzelamy. Okej, chcę w razie czego wysłać mój oddział generalski na nich, żeby nie tracić bez sensu innych ludzi z innych oddziałów, bo ci z oddziału generalskiego powrócą, a z innych oddziałów no już niekoniecznie. Dobra, czyżby szli do ataku? Jeszcze nie, po prostu poluźnili tylko szyki. No, naprawdę zbyt dużych strat im póki co nie wyrządzam. Dobra, czyżby to miało się zmienić? Czyżby chcieli w końcu uderzyć? Chyba nie. No dobra, no skoro tak lubią przyjmować te strzały na siebie, no to niech to robią. Okej. No zawsze ich mocno osłabimy dzięki temu. Dobra, podeślimy teraz już mój oddział generalski. Skoro i tak już ich osłabiliśmy. Dobra, no może być w sumie ciężko nawet. Więc podeślimy sobie jeszcze tutaj jeden oddział piechoty. A ci niech powiedzmy strzelają w tych. Dobra, nie, stójcie, wiecie co? Lepiej nie traćcie siły.
The battle is very much in our favor.
Wycofajmy nieco mojego generała, żeby nie potracił zbytnio ludzi.
Victory will be ours.
I przypadkiem sam nie umarł, no bo to już by była tragedia po prostu. Dobra, no jakoś tutaj nam się udało ich w miarę przykuć do ściany. No i powoli ich wybijamy bez większych strat moich, na szczęście. Tutaj na nieszczęście jest z kolei jeszcze będzie jeden ciężki oddział piechoty orków. Ach, no więc to mi roboty nie ułatwi, więc po prostu już wyślę moje wszystkie siły piechoty na nich wtedy, żeby ich po prostu przytłoczyć naporem moich wojsk. No dalej, ile ten cholerny generał może się tłuc? Naprawdę długo się trzyma, no to mu muszę oddać.
Strasznie długo. Jest to już irytujące. <laughs> No ale nic na to nie poradzę. Dobra, zabijemy go. No miejmy nadzieję. No, już powinien nadejść ten moment. No ale tu jeszcze będzie trochę zabawy. No to nie będzie aż tak ciężki oddział jak tamten, no ale zawsze będzie ciężki oddział. Dobra, i generał poległ. W końcu. Dobra, no to nie mamy wyboru, musimy lecieć dalej teraz na tych. No i niestety czeka nas tutaj krwawa jatka. No i podejrzewam, że jednak mimo wszystko trochę strat będę miał po tej bitwie. Spróbujmy ich otoczyć jakoś bardziej. No ale i tak prawie jeden cały oddział piechoty Dunedainów stracę przez tą bitwę.
We continue like this, we will smash the enemy.
No nie pójdzie to wszystko tak ładnie, jakbym chciał, żeby to szło. Dobra, no ale za chwilę też im powinna już powoli siadać psycha.
Only half the enemy force remains.
Może jeszcze tutaj dajmy sobie jakieś buffy.
For the land of my people falling to enemy hands!
No powoli idziemy do przodu. Strasznie powoli, ale się w końcu udało.
Our men are in
Już padają po prostu. No dobre i to.
The enemy army flees the village.
No i skończmy już od razu bitwę. No straciłem sporo ludzi, zdecydowanie za dużo, no ale nic na to nie poradzę. Jestem naprawdę ciekawy, czy uda mi się wygrać tą kampanię. Bo aktualnie się bałem, że <laughs> no może być z tym zdecydowanie ciężko. No ale zobaczymy, może jakoś się uda. Ech, no dobra, no ale mamy Ostina Deal, więc jest to dosyć ważna osada, którą nam się udało przejąć. Póki co.
An honorable, glorious victory!
Okej, no i tak, możemy sobie złupić tą osadę, ale nic mi to de facto nie da.
My lord, our courage and honor is
<laughs> Świetnie. Czy mogę tutaj, nie, coś zniszczyć? Tego może niekoniecznie. Czy jest coś, co jak zniszczę, da mi tylko kasę? No tak średnio bym powiedział, no to nie opłaca się tu nic niszczyć. I mój dochód jest minimalnie na plusie, w końcu, jej! Zajebiście.
Yes, my
Chociaż coś. No dobra, skończmy turę. I zobaczymy, jak to dalej pójdzie. No cóż, no chociaż udało mi się coś zdobyć, <laughs> więc nagroda pocieszenia. No ale pytanie na jak długo, bo jeśli wyślą nagle tutaj swoje pełne armie, no to może to nie być długotrwałe zwycięstwo.
The enemy has surrounded us.
No tutaj Angmar już obległ Barketę, no i nic na to też nie poradzę.
We are besieged.
Okej, tutaj mamy informację, że mamy jechać do Dunharrow, żeby wezwać duchy, które są nam winne posłuszeństwo. No to może być zdecydowanie odmiana szali na moją korzyść, no ale póki co muszę tutaj się skupić na pokonaniu tych sił, które mnie tutaj niepokoją, więc skupmy się rzeczywiście na tym.
Your order.
Mam tutaj siły Angmaru. No dobra, no to spławmy je tak szybko jak się da. Jaki oni mają oddział generalski? No, jakiś tam Witch Knightsów, no dobra. Więc no musimy ich pokonać. Potem pokonać tych goblinów i wysłać Aragorna jak najszybciej do Dunharrow. No nie mam wyboru. Więc no zróbmy to. Stoczmy tutaj bitwę na mapie bitewnej. No i pokonajmy tych Angmarczyków. No i może to zapewni nam chwilę spokoju z ich strony, jeżeli rozbijam tutaj ich kolejną armię. Dobra, rozpocznijmy rozmieszczanie. I tak, no mam tak, 3 oddziały łuczników, więc no oni niech pójdą jakoś tędy. Aragorn oczywiście na samym przedzie. Ci na samym tyle. Jazda gdzieś tutaj z boku. No okej, no i oczywiście ustawili się na samym szczycie wzgórza. No kto by się cholera jasna spodziewał. Dobra, ale gdzieś idą, więc zobaczmy jeszcze, gdzie się przestawią. Dobra, no tutaj jakoś podchodzą, więc nie, może wejdźmy jakoś na to wzgórze z tej strony. No i niech powiedzmy moja jazda leci jakoś tędy. No i spróbujemy ich sobie tradycyjnie powystrzelać. No i zawsze to jakiś efekt powinno dać. Czy oni mają łuczników w ogóle? Jakiś chyba mają. Jak w ogóle wygląda oddział ich generalski? No całkiem epicko, nie da się im tego odmówić. Dobra, moi konni strzelcy już będą strzelać w sumie, więc no jest to fajna informacja. Jak daleko jest moja piechota? No jeszcze troszkę mają. Czy mogą już strzelać, powiedzmy? Jeszcze niezbyt. Dobra, ale już teraz powinni móc. Jak tylko się zatrzymają. Albo naprawdę wiele im nie będzie brakowało. Nie no, już mogą, świetnie. No i teraz to ich zmusi do pójścia na mnie. I zaatakowania mnie. No a w międzyczasie jeszcze bardziej ich przetrzebimy. Stara sprawdzona metoda, na co by tu dużo mówić. No i sporo ich już nam się udało poustrzeliwać.
Dobra, może niech moja jazda poobija ich generała w sumie. No okej, tak. Zdecydowanie muszę im kazać nie uciekać, bo mnie to denerwuje bardzo. Ci muszą się wycofać, żeby nikt mi ich tutaj cholera jasna nie poobijał. Natomiast ci muszą ruszyć tu do walki.
If we continue like this, we will smash the enemy.
I no tutaj byśmy mogli na przykład tych jeszcze zaatakować ręcznie. A tutaj wiedźmy im w plecy, póki są wrażliwi.
Only half the enemy force remains.
Doskonale. Świetnie. Teraz tak, oddział Aragorna niech leci tutaj do walki na tych, a moi strzelcy niech strzelają w oddział ich generalski. Jeszcze bardziej go sobie osłabimy.
If we continue like this, we will smash the enemy.
Doskonale. No i zanim oni właściwie podejdą, to już będą dosyć mocno poobijani. Jeszcze wlecimy im na plecy moją jazdą, co powinno jeszcze przeważyć tutaj na moją korzyść. Dobra, wycofajmy ich, żeby nie potracić ich za dużo. Okej. Tutaj wiedźmy im w plecy moją piechotą, powiedzmy. No i mam bitwę wygraną, ale dobrze było zabić jeszcze ich generała, żeby już mi tutaj nie siał fermentu.
Behold how our cowardice the attack.
Okej, no i co? Jezu, moi łucznicy strzelali i straciłem pół oddziału. A, świetnie. Nie no, ale powinna część z nich wrócić do życia po końcu bitwy. No ale to było głupie. Powinienem szybciej kazać im przestać strzelać. No ale ważne, że wygraliśmy i tak ten oddział jazdy aż takiej przewagi nam nie dawał. A nadal jeszcze go mam całkiem sporo. Dobra, czy chcę okup? No dobra, możemy mi zaproponować. No zawsze będę minimalnie trochę hajs do przodu. Co mi się jednak przyda, jakby nie patrzeć. I tak, tutaj musimy jeszcze tych pokonać. No i dobrze było tym też się zająć. Ale myślę, że tą bitwę już sobie stoczymy w następnym odcinku. Tak więc mam nadzieję, że ten wam się podobał. No i zobaczymy się wkrótce w kolejnym. Do zobaczenia. Cześć.